Elif wymyka się z rezydencji, aby rozwiesić w okolicy plakaty reklamowe.
Tymczasem Melek zaczyna pracę w domu rodziny Haktanir. Co jeszcze wydarzy się w 971 odcinku Elif? Sprawdź streszczenie.
W 871 odcinku Elif domownicy nie są świadomi nieobecności Elif (Isabella Damla Guvenilir).
Tymczasem dziewczynka wymyka się z rezydencji, aby rozwiesić w okolicy plakaty reklamowe i dać tym samym wskazówkę Melek (Selin Sezgin).
Wcześnie rano do rezydencji przyjeżdża Parla, wita ją Melek, która tego dnia rozpoczęła pracę w domu rodziny Haktanir.
Parla, zdziwiona, że Kerem (Nevzat Can) jeszcze nie wstał, każe Vildan go obudzić.
Okazuje się, że Kerem w tajemnicy przed wszystkimi przygotował na tarasie śniadanie dla siebie i Süreyyi.
W ten sposób chce się Süreyyi odwdzięczyć za wsparcie i zaufanie. Dziewczyna jest zauroczona niespodzianką.
Romantyczną rozmowę przerywa im Parla, która dowiedziawszy się od Vildan o śniadaniu, dołącza do nich i wspominając o napaści postanawia po raz kolejny zawalczyć o Kerema.
Elif odcinek 871 w piątek 4 grudnia 2020 roku o godzina 14 w TVP1. Sprawdź program TIF.